Witam Cię na kanale Ser i Wino. Dzisiaj nalewka z czereśni. Fajny przepis, ciekawy wychodzi naleweczka. Co nam potrzeba? Kilo cukru, słoik, 0,6 litra wody, 1 litr spirytusu 0,70% lub po pół litra spirytusu 95% i 40% gorzałki. I do tego 0,6 kg czereśni. Jest to prosty przepis. Robiłem go wiele razy. Także szybki. Co robimy? Umyte czereśnie przesypujemy do słoika. Szypułki wszystkie ubrane są. I wszystkie zgniłki też wyrzucamy. Kilo cukru dodajemy. Woda. O, pięknie. I nasz spirytusik 70. O, proszę bardzo. Teraz tak. Musimy to dobrze wymieszać, aż do rozpuszczenia się cukru. Zostawiamy to na 3 do 4 tygodni. Później nasze czereśnie wyjadamy, a resztę zostawiamy, odcedzamy i zostawiamy do jesieni, do zimy. Na jesień, na zimowe. Tak, żeby się ładnie sklarowało i żeby ładnie wyszło. Żeby się te smaki przegryzły. I tak zostawiamy naszą naleweczkę. Także jeszcze chwilkę wymieszam i zostawiamy. Spotykamy się w części drugiej za 3 tygodnie. Naszą naleweczkę zostawiamy w oknie. Pamiętacie nalewkę z orzecha włoskiego? Jak nie, to zaraz wyjedzie link tutaj, jak zrobić taką nalewkę. Co 2-3 dni przemieszamy troszeczkę. O, proszę bardzo. I tak zostawiamy sobie. I tak samo będziemy postępować z tą nalewką. Także subskrybuj mój kanał, łapka w górę, napisz komentarz, co chcesz zobaczyć. Pozdrawiam, do następnego razu.